W drugi dzień obrad Forum Ekonomicznego w Karpaczu odbyły się 154 panele dyskusyjne w ramach 24 osi tematycznych. Tak wyglądał program z wykazem paneli dyskusyjnych i prezentacji. Znacznie grubszy był wykaz uczestników i panelistów. Jedną z uczestniczek dyskusji w panelu „Rozwój regionów na polsko-czeskim pograniczu” była Teresa Zembik, radna, wiceprzewodnicząca Komisji Kultury, Nauki i Edukacji Sejmiku Województwa Dolnośląskiego.
Zdjęcia po stronie czeskiej. On tak, że przez pierwszy miesiąc musieliśmy troszeczkę ich utemperować, bo tak samo jeszcze po wakacjach byli tacy żwawi.
Przedstawiamy Państwu fragmenty panelu, w którym uczestnicy dzielą się doświadczeniami związanymi z przezwyciężaniem kryzysu wywołanego wirusem COVID-19.
Natomiast teraz panuje cisza. Jeżeli chodzi o zmianę, ja widzę tutaj bardzo fajną rzecz, ponieważ jak wspomniałam wcześniej, jestem nauczycielką i często uczę informatyki jako tego przedmiotu ogólnokształcącego w pierwszych klasach, chociaż uczę też różnych innych przedmiotów i przez całe lata starałam się zadawać jakieś zadania domowe czy problemy do rozwiązania i żeby uczniowie sami sobie poszukali, żeby skorzystali sobie właśnie z internetu, czy nawet już gotowe linki podawałam, żeby sobie z tego skorzystali. Było to trudne, nie chcieli, stwierdzili, że nauczyciel powinien wszystko powiedzieć, sam wyłożyć kredą na tablicy, napisać, podyktować i tak dalej. I ta pandemia przyniosła to, że nie tylko uczniowie bardziej zaczęli właśnie wykorzystywać komputer, internet, różne inne środki do nauki, do komunikacji, nie tylko do gier, ale również właśnie do nauki, że to stało się narzędziem. Stało się narzędziem i zrozumieliśmy, że no niestety już bez tego obejść się nie możemy, chociaż już to wcześniej odczuwaliśmy, że internet, komputer, to już jest nasze życie takie, to już się nie zmieni, to już będzie tylko się pogłębiać, ale nauczyciele również zrozumieli i dokształcili się w kierunku właśnie nowoczesnych środków przekazu, komputer, internet, tablet i tak już mam nadzieję taka szybka szkoła intensywnej nauki i dostosowania się do aktualnego życia, do aktualnej sytuacji, która w tym momencie, że tak powiem, nas zbombardowała wręcz i zostaliśmy zmuszeni właśnie do tego, żeby te nasze środki I nasze możliwości przekwalifikować się tak właściwie, tak? Czyli nasze umiejętności też przekierować właśnie tak, żebyśmy mogli się w jakiś tam sposób bezpiecznie uczyć. I się okazuje, że to nie jest tak, że się uczniowie niczego nie nauczyli, bo słyszałam taką, że nie, oni się nie nauczą, oni leżą w piżamach gdzieś tam, nie włączają kamerek, uczą się, to zależy też dużo od nauczyciela. Także dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.
Tyle chciałam.
Dziękuję za to pozytywne podejście w dziedzinie edukacji.
Nagrywamy ten materiał dla Państwa tutaj bezpośrednio po panelu, w którym brałam udział jako panelista. Panel dotyczył problemów, które dotykają współpracy polsko-czeskiej, ale nie tylko takiej gospodarczej, ale również współpracy między instytucjami, szkołami, pomiędzy normalnymi, zwykłymi obywatelami, którzy jeżdżą powiedzmy do Czech, do pracy. I kwestia lockdownów, kwestia COVID-u rozsypała jakby nasze życie na kawałki. Niektórzy stracili pracę, niektórzy nie mogli wrócić do szkoły, którzy uczyli się gdzieś po stronie czeskiej. Dotknęliśmy wielu aspektów i gospodarczych również tutaj wypowiadali się panowie ze strony czeskiej, że mieli bardzo duże problemy właśnie z pracownikami z Polski, że pracownicy nie mogli przyjechać. O tych wszystkich sprawach Państwo oczywiście dokładnie wiecie, bo sami to przeżywaliście. Was to bezpośrednio dotykało, wielu przynajmniej z Was. Natomiast no, staraliśmy się jakby pozytywnie, również pozytywy tego lockdownu i koronawirusa również jakby każdy z nas przedstawić, co według niego jest pozytywne. To według mnie pozytywne jest to, że wreszcie zaczęliśmy troszeczkę może inaczej spoglądać na świat, wreszcie zauważyliśmy drugiego człowieka, to, że zdrowie jest najważniejsze, nie tylko pogoń za jakimiś celami, które sobie gdzieś tam ustawiliśmy, że rodzina jest najważniejsza, że nasze życie w czasie, kiedy było najgorzej, polegało na tym, że się martwimy nie tylko o siebie, ale o innych, tak? O członków naszej rodziny. Uważam, że to jest ważne, że troszeczkę trzeba się było zatrzymać i zobaczyć też innego człowieka, siebie z innej perspektywy, rodzinę i wartości, które jakby kiedyś gdzieś tam były na porządku dziennym, a teraz dopiero jakby odkrywamy je na nowo.